Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Norweski Fundusz Naftowy pobił swój historyczny rekord i obecnie warty jest 12 600 miliardów koron. Tak, 12 600 miliardów koron, czyli dużo, a jego wartość cały czas rośnie, ponieważ na początku roku warty był 12 340 miliardów koron. Generowaniu zysku służy oczywiście wysoka cena ropy i wysoka cena gazu, także w najbliższych czasach biedy nie będzie. Jednak dzisiaj ceny energii elektrycznej na północy Norwegii wzrosły aż dziesięciokrotnie i niebezpiecznie zbliżyły się do cen energii elektrycznej na południu Norwegii. Jednak w środę prawdopodobnie wszystko wróci do normy. Chociaż do tego czasu być może będą wypłacane gwarantowane przez rząd dopłaty do kilowatogodziny. Wszystko, czyli te wzrosty cen, spowodowane są atakiem zimy w Szwecji i zamarznięciem rzek, co skutkowało małą produkcją prądu. I po raz kolejny norweska zima zaskoczyła norweskich drogowców, którzy nie zaskoczyli norweskich kierowców, że w niektórych miejscach będzie zaskakująco dużo śniegu. Wiele osób na południu na pewno zauważyło, że warunki drogowe są gorsze i niestety było więcej wypadków. Dlatego jeździjmy z rozwagą. W Norwegii jest zbyt dużo pracy. Tym razem mowa o szefach kuchni czy ogólnie o kucharzach. Restauracje grają nieczysto i często podkupują sobie najlepszych pracowników. Najczęściej robią to oczywiście pensją, ponieważ posucha na rynku w tego typu branży jest gigantyczna. Rosnąca inflacja, coraz wyższe ceny energii elektrycznej oraz w ogóle ceny wszystkiego, a teraz również posucha na rynku kucharskim skutkuje coraz wyższymi cenami w restauracjach, co może skutkować coraz mniejszym zainteresowaniem klientów, żeby do tych restauracji przyjść i coś zjeść, a to może skutkować zamykaniem niektórych przedsięwzięć. Na razie jednak kucharze mają żniwa. Do sympatycznej 60-letniej Norweżki zadzwonił nieznany numer. Jednak jako że sympatyczna 60-letnia Norweżka nie odbiera takich telefonów, nie odebrała, a w internecie sprawdziła, kto dzwoni. Okazało się, że komenda policji, dlatego oddzwoniła. Kiedy zadzwoniła, w słuchawce odezwał się miły głos, jak się wydawało, pana policjanta, który zapytał, czy w ostatnim czasie pani 60-latka kupowała iPhone'a czy bluzy. Oczywiście nie kupowała, bo korzysta z Androida, a bluz nie lubi, pochodzi w long sleeve'ach. Wtedy, jak się wydawało, pan policjant zasugerował, że ktoś korzysta z jej karty i aby złapać złodzieja, 60-letnia sympatyczna pani Norweżka musi podać mu dostęp do konta, co zrobiła, a już po kilku chwilach z jej konta zniknęło 750 tysięcy koron. Jaki z tego morał? Taki, że oczywiście należy uważać oraz taki, że złodzieje mogą podać się za każdy możliwy numer, czy banku, czy policji, czy instytucji finansowej. Uważajmy. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego wtorkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.